Najgorętsze plotki o nowym smartfonie. Zaraz. Huawei Mate trzydzieści to smartfon, który może zdeklasować wszystkie flagowe modele, jakie pojawiły się lub dopiero pojawią na rynku. Chcecie dowiedzieć się, co takiego niesamowitego zaprezentuje chiński gigant już prawdopodobnie we wrześniu? Oglądajcie dzisiejszy odcinek Tech Alert. Jak na razie największe kontrowersje może budzić system, jaki znajdzie się w najnowszych smartfonach od Huawei'a. Jednak możecie spać spokojnie. Cała seria Mate trzydzieści poza Chinami będzie miała na pokładzie Androida dziewięć z nakładką M I U I dziewięć. Co ciekawe, na razie tylko jeden model według plotek ma mieć na pokładzie system Harmony O S, o którym informowaliśmy Was na naszej stronie Technostrefa, na którą Was serdecznie zapraszamy. Mowa o Mate trzydzieści Lite, no i oczywiście tylko w Chinach. Wszystkie pozostałe modele bez zmian mają pojawić się właśnie z Androidem na pokładzie. A skoro mówię pojawić się, to warto podać Wam datę premiery, prawdopodobną oczywiście, a ta jest niesamowicie bliska i bliżej niż możecie się spodziewać. Najnowsze urządzenia mogą ujrzeć zatem światło dzienne i jeszcze w tym miesiącu, co sugeruje między innymi transkrypcja z konferencji dla deweloperów. Inne plotki mówią o dacie dziewiętnastego września, czyli tydzień po oczekiwanej dacie premiery tegorocznych iPhone'ów. Jeszcze inne plotki wspominają natomiast o październiku, jednak ostatnie ruchy Huawei'a mogą sugerować, że chcą oni nadrobić straty wizerunkowe, jakie są efektem polityki międzynarodowej oraz napiętej sytuacji pomiędzy U S A i Chinami. A tym samym data premiery może odbyć się tak szybko, jak to możliwe. Wracając jednak do tematu głównego, jakim są plotki o Mate trzydzieści. Na początku o designie. W internecie pojawiło się już kilkanaście różnych fotografii, koncepcyjnych grafik oraz renderów, które przedstawiają rzekomo ostateczny wygląd flagowca. Mają one jednak kilka cech wspólnych. Pierwszą zdecydowanie jest sporych rozmiarów notch, obecny między innymi w Mate dwadzieścia Pro, który już wtedy skrywał czujniki wykorzystywane do rozpoznawania twarzy. Nie inaczej ma być w tym przypadku. Nie ma jednak informacji, czy ten duży notch będzie obecny tylko w modelu z dopiskiem Pro, czy także w pozostałych wersjach. Co ciekawe, według serwisu SlashLeaks z przodu mają znaleźć się dwie kamerki do selfie, tak jak miało to miejsce w przypadku największego Galaxy S dziesięć. Natomiast z tyłu znaleźć się mają aż cztery kamery, natomiast ich specyfikacja budzi ogromny podziw. Główny aparat, a właściwie dwa, mają mieć rozdzielczość czterdziestu megapikseli. To jednak nie jest najważniejsze, a najważniejsza jest wielkość sensorów, jakie będą tworzyć te kamery. Według przecieków będą to największe, jakie kiedykolwiek zastosowano w smartfonach. Oznacza to między innymi, że tryb nocny w najnowszych Mate'ach trzydzieści nie będzie miał sobie równych. Poza tymi dwoma aparatami w zestaw wchodzić będzie jeszcze ośmiomegapikselowy obiektyw, prawdopodobnie tele oraz sensor T O F. W kwestii designu Wiele się nie zmieni. Modele P trzydzieści cechowały się świetnymi gradientami, które prezentowały się naprawdę świetnie. Z kolei Mate dwadzieścia cechowały raczej stonowane kolory oraz faktura podobna do płyty winylowej. Ciężko w tym momencie stwierdzić, na jaką stylistykę zdecyduje się Huawei przy okazji premiery Mate trzydzieści. Ekran w najnowszych modelach Mate od Huawei będzie wyposażony w tak zwany wyświetlacz typu waterfall. Pozwoli on na osiągnięcie jeszcze mniejszej dolnej oraz górnej ramki przez zaokrąglenie krawędzi bocznych. Pod ekranem nie zabrakło oczywiście czytnika linii papilarnych. To właśnie w modelu Mate dwadzieścia Pro pojawił się on jako pierwszy i wraz z systemem rozpoznawania twarzy stworzył doskonałe połączenie jako sposób na odblokowanie smartfona. Oczywiście wtedy ta technologia nie była doskonała, jednak po roku, po wprowadzeniu wielu poprawek mamy szansę otrzymać jeden z najlepszych i najszybszych czytników linii papilarnych na świecie. Wielkim zaskoczeniem może okazać się tak prozaiczna rzecz jak gniazdo słuchawkowe. Zniknęły one już z modeli P trzydzieści oraz takich modeli najnowszych smartfonów jak Galaxy Note dziesięć, jednak wszystko na to wskazuje, że Mate trzydzieści ma mieć go na pokładzie i to niezależnie od wersji. Smartfony z serii Mate trzydzieści, a szczególnie model z dopiskiem Pro, mogą sporo namieszać na rynku, a zwłaszcza w segmencie mobilnej fotografii. W końcu to właściwie pierwszy smartfon wyposażony w dwa aparaty o tak dużej rozdzielczości oraz takiej wielkości sensorów. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy według Was Mate trzydzieści Pro będzie najlepszym smartfonem dwa tysiące dziewiętnastego roku. A może taki smartfon już powstał? Napiszcie o tym w komentarzu pod tym filmem, a tymczasem jeżeli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał Technostrefa koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nowych materiałów. Wbijajcie i obserwujcie nas na Instagramie, a także udostępnijcie ten film swoim znajomym. To wszystko z tego miejsca, mówił do Was Alo. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa!